Producent maszyn i urządzeń rolniczych, konstrukcji stalowych oraz kotłów grzewczych. Metalfach. dwadzieścia lat doświadczenia.
W Galerii Pod Arkadami na Starym Rynku w Łomży została otwarta wystawa fotografii Sławomira Romaniuka Północno-Wschodni. To cykl portretów twórców ludzi kultury związanych z północno-wschodnią Polską.
Autor dzisiejszej wystawy, Sławomir Romaniuk, jest operatorem telewizyjnym oczywiście, ale no widać, że y, obiektywem posługuje się po mistrzowsku. Za sprawą właśnie y, autora Romaniuka, Sławka, możemy obejrzeć tutaj kilkanaście osób, które, które są bardzo ważnymi postaciami w kulturze Podlasia. Dla mnie przede wszystkim jest to szczególnie interesujące pod względem czystej fotografii portretowej, która, która jest rzeczywiście bardzo trudną fotografią, żeby wykonać piękne portrety artystyczne, bardzo interesujące, bardzo dobre kompozycyjnie. Ten zestaw fotografii w tym terminie podczas jesieni kulturalnej w Łomży został specjalnie, że tak powiem, zaprezentowany w tym czasie, bo zawsze jest to taki okres, gdzie staramy się coś szczególnego pokazać i no, poprzez może tą fotografię mamy do czynienia z wielkimi twórcami naszego województwa.
Prezentowani na fotografiach artyści to ludzie zajmujący się fotografią artystyczną, filmem, malarstwem, projektowaniem, wybitni i znani lub dopiero zaczynający swoją przygodę ze sztuką, uzasadnia swój wybór autor zdjęć.
Projekt, który dzisiaj tu prezentuję, polega na tym, że opisuję północno-wschodnią Polskę za pomocą portretów ludzi, którzy, którzy tam mieszkają. Tutaj ludzie pochodzą z takich regionów jak Mazury, Suwalszczyzna i Podlasie. Nie ma zasadniczego jakiegoś problemu z namówieniem ludzi do tego projektu. Właściwie nikt nie odmawiał, jeśli, jeśli komuś proponowałem. Problem trochę jest inny, jak daną postać scharakteryzować, bo, bo portret jest jedną z, z najtrudniejszych dziedzin fotografii. I tutaj zbudowanie tych relacji między fotografem a obiektem czy portretowanym i, i, i opisanie jego w danej, w danej przestrzeni, i stworzenie pewnej relacji, no, jest niesamowitym wyzwaniem. I teraz historia jest, polega na tym, że te wszystkie fotografie były robione u portretowanych, albo portretowani wskazywali miejsca, w których do tej sesji mogło dojść. Jest to trochę trudne o tyle, że, że musiałem się dostosować do, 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 do portretowanych. No i Również innym elementem to, że wszędzie jest światło zastane. Nigdzie nie używam żadnego do, tak zwanego doświetlania czy, czy tego, czy innych jakichś środków. Tylko światło, które akurat w danej przestrzeni zastane, tak, w takich fotografuję. Tutaj dzisiaj przedstawiam czternaście prac i jest to tylko sam początek projektu, bo cały projekt chcę zamknąć w około pięćdziesięciu pracach. Także jeszcze sporo przede mną czeka, bo, bo, bo to no, trochę trwa. To nie, nie można tego zrobić w ciągu, nie wiem, tygodnia czy, czy, czy nawet dwóch miesięcy. To jest proces długi, chociażby dlatego, że to są wszystko, wszystko czynni twórcy i oni mają często zajęty czas, ja też muszę się dostosować, bo też pracuję i, i, i moment, kiedy oni mają czas, ja jeszcze musi pewna być swoista aura na, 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 na dany moment, żeby dobrze sportretować, no to troszeczkę potrwa, musi potrwać.
Wystawa fotografii północno-wschodniej w Galerii Pod Arkadami będzie czynna do czternastego grudnia.
Producent maszyn i urządzeń rolniczych, konstrukcji stalowych oraz kotłów grzewczych. Metalfach. dwadzieścia lat doświadczenia.